Jo, siemanko, to AgroTeam, za to chciałem was powitać na odcinku Od Starości do Nowości, odcinku 5. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Chciałem was zachęcić, wpadajcie na wszystkie moje social media i serwer Discord. I przechodzimy do kultywatorowania i do ciągnika. Ofa. Strach. No. No, będzie wyrobany. No. Jak to widzowie widzieli, no. Już we sobotę będzie live. Z wakacji, no. Zrobię 6 godzin. 20 do trzeciej nocy. Tak dzisiaj jest. Może dziś do innej wioski pojadę.
Dlatego no. Zapraszam do kanałów Nachos, a AgroZetor Shorts, na mój drugi kanał, tam będą shortsy, normalnie shortsy. Już w sobotę wleci nowa seria. O, sorry.
No widzowie, jak tam waździonek. No. W następnym odcinku jadę oglądać nowy nabytek. Przyjedzie do mnie. Dwa nowe nabytki. Starego oddałem ponad 40 tysięcy. Odkładałem. Powoli na tym. Nowy nabytek. Dwa nowe nabytki. Jakiś traktor nowy. Nie pomyślę. To oglądam. Widzowie, koniec odcinka, zobacz, jak przyjedzie to. Do widzenia widzowie, nara. Do widzenia widzowie, nara, cześć.